Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Czas sprawdzić nasze misje. Aby aktywować ekran misji, naciśnij przycisk A. Uratuj Jake'a na wyciągu narciarskim. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Mamy wiadomość od Jake'a. Wyciąg narciarski stanął i Jake na nim utknął. Kiedy Rocky naprawi most, Everest będzie mógł dotrzeć do trasy snowboardowej. Everest może zjechać z góry na snowboardzie i użyć liny z hakiem, aby naprawić wyciąg. Everest może też użyć pługu śnieżnego, aby pomóc Rockiemu dotrzeć do mostu. Uratujmy Jake'a! Psi Patrol rusza do akcji! Rocky! Everest! Rocky! Psi Patrolu, musimy naprawić most, żeby Everest mógł zjechać trasą snowboardową i naprawić wyciąg narciarski, by uratować Jake'a. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz odpowiedni. Tak jest!
Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zebrano kolejne psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie na... Pomóż Rockiemu dotrzeć do zniszczonego mostu, aby mógł go naprawić. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Zaspa śnieżna blokuje przejście. Everest może ją usunąć swoim pługiem. Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Udało ci się! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Po powrocie do bazy można otrzymać wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Wspaniale! Pomóż Rockiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Wspaniale! Udało ci się! Dobrze! Rocky naprawił most. Teraz Everest może zjechać na snowboardzie aż do zepsutego wyciągu narciarskiego. Everest! Jeszcze trochę i nam się uda! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wow! Everest dotarł do podnóża góry. Dobra robota! Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobra robota! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Jake utknął na wyciągu narciarskim. Pomóż Everestowi do niego dotrzeć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć. Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Wow! Everest dotarł do podnóża góry. Dobra robota!
Wspaniale! Naprawiliśmy wyciąg narciarski i Jake bezpiecznie mógł z niego zejść. Dobra robota, Psi Patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany.